Zabierz stąd tego niewychowanego psa. Straszy moją Betty. Kochanie, cicho, cicho, chodźmy stąd. Dobra, postawię tu znak, żeby twój pies nawet nie zbliżał się do domku mojej słodkiej Betty. Moja wspaniała kotka. Myślę, że twój domek wygląda troszkę zbyt ubogo. Ale twoja ulubiona pani już wie, co trzeba zrobić. Najpierw przemalujemy cały dom na różowo. My, dziewczyny, kochamy różowy. Pięknie. Teraz dom wygląda jak wielka różowa pianka. Ale wciąż czegoś brakuje. Wiem. Musimy zaznaczyć, że to domek kotki Betty. Więc, kochanie, oznacz cały domek. Och, twoje mruczenie jest dla mnie bardzo ważne. Tylko zapomniałam o dachu. Ale już mam pomysł. Jestem pewna, że papierowe rybki będą wyglądały tam świetnie. Betty uwielbia rybki na śniadanie, obiad i kolację. A jeśli jeszcze cały dach będzie w rybkach, to będzie w niebo wzięta. No co, Bobby? Jesteś gotowy, aby ulepszyć swój domek nie do poznania? Właśnie wpadłem na świetny pomysł. Zacznijmy od pomalowania. Oj, a gdzie jest pędzel? Dziękuję, Bobby, przyjacielu. Zaraz pomalujemy dom na słoneczny, żółty kolor, aby zawsze wyglądał ciepło, przytulnie i miło. W przeciwieństwie do tego u kociarzy. Na dach też wymyśliłem coś ciekawego. Mój dziadek miał kiedyś dalmatyńczyka. To biały pies z czarnymi plamami. Pomyślałem, że będzie fajnie powtórzyć ten sam wzór. Wyszło mi całkiem nieźle. Bobby, podoba ci się? Widzę, że jesteś zachwycony. Nie skacz obok drabiny, bo spadnę. Oj, aj! Auć! To boli. Bobby, jak mogę być na ciebie zły? Trochę kręci mi się w głowie i dookoła latają kości. Mam pomysł. Przykleję na cały dom twoje ulubione kosteczki. Wygląda stylowo i apetycznie. A teraz szybko pobiegnę po najważniejszą rzecz. Kosz z piłkami. Bobby uwielbia bawić się piłkami. Potrzebuję też fontanny z czystą wodą. I wycieraczki, żebyś mógł wytrzeć łapki przed wejściem do domu.
O tak, myślę, że wszystko już mamy. Te deski mogą mi się przydać. Mój Bobby uwielbia skakać przez przeszkody. Więc zrobię mu cały tor przeszkód, aby zabawa była dla niego ciekawsza i przyjemniejsza. Najpierw ustawię pachołki. O, złapałem! Raz, dwa, trzy. Tego nie widzieliście. No co, Bobby, jesteś gotowy? Ruszaj! Wow, jak szybko przeskoczyłeś tę przeszkodę! I nawet udało ci się pokonać rurę! I pachołki! Już tu jesteś! Zajęło ci to tylko 10 sekund! Jesteś super szybkim psem! Pies przebiegł 100 metrów, wielka mi rzecz. Będę musiała wymyślić jakąś rozrywkę dla mojej kotki. No właśnie. To jej ulubiona zabawka. Betty, lubisz piórka? Lubisz? Kiedy byłaś kociakiem, szalałaś za tą zabawką, a teraz? Jest świetna. Pobaw się, a ja zrobię ci w tym czasie drapak. Gotowe. Szybko i pięknie. Potrzebujemy jeszcze wycieraczki. Moja kotka nie wejdzie do domu z brudnymi łapkami. Patrzcie, co tu jeszcze mam. To cały labirynt. Sama go zrobiłam. Betty po prostu uwielbia po nim biegać i zawsze znajduje wyjście. A oto jeszcze jedna jej ulubiona zabawka. Postawię ją tutaj. Aj! Co to było? Uderzyła mnie ośliniona psia piłka. Co za ohyda. A co to za hałas? O nie! Zabieraj swoją piłkę i wynoś się stąd! Nie cierpię psów. Bobby, przyniosłeś piłkę! Dobry piesek, dobry piesek! O nie, Bobby, tylko mi nie mów, że skoczyłeś na naszą kocią mamusię z sąsiedztwa. Idziemy z Betty do domku, zanim twój pies znowu nas zaatakuje. A to, żebyście wszyscy wiedzieli, że domek należy do Betty. Wnętrze domku jest troszkę puste. Zdecydowanie potrzebuję jakiejś aranżacji, aby było miło i przytulnie. Na przykład powieszę mój miękki różowy dywanik na ścianach. Od razu lepiej. A tu będzie pasować idealnie moja miękka różowa pufa. Pięknie. O mamusiu, co to było? Kto skacze po dachu? Nikogo tu nie ma. Ej! Zabierz psa! Strasznie boję się psów! Bobby, Bobby, cicho! Zostaw tego dobrego człowieka w spokoju. Przecież nic ci nie zrobił. Przykro mi z powodu spodni. Dzięki, ale możesz je sobie zatrzymać. A tak przy okazji jesteś Jamie, tak? W takim razie to paczka dla ciebie. Ale super, idę to rozpakować.
Oto i ona! Nowa lampa. Uznałem, że potrzebuję w tym domu więcej światła. Ale skoro to dom Bobiego, zrobimy świecącego psa. Włączamy. Super! No dobra, co tam jeszcze jest? Dywanik z puzli. Podłoga powinna być miękka i przypominać trawnik. A tutaj będzie łóżeczko. Bobby, jak ci się podoba? Przykryję cię kocem, mój kolego. A twój medal olimpijski powieszę w najbardziej widocznym miejscu. Obok innych nagród. Jesteś najlepszym psem na świecie, uwielbiam cię. Co? Też postanowili ozdobić pokój? Ale to wygląda tak żałośnie. Zaraz pokażę, jak można fajnie urządzić pokój, ale dla kotka. Tutaj będą wisieć zdjęcia Betty ze mną. A tutaj umieszczę ekran do oglądania filmów. Miękka pufa. Nie zapominajmy o stylowych dekoracjach, które dodadzą światła. W porządku, a teraz sprawdzimy, czy projektor działa. Oj, działa! Chyba na chwilę oślepłam. Zapomnijmy o tym. Przed nami miły wieczór z moją kotką Betty i naszymi ulubionymi filmikami. Uwielbiam spędzać z tobą czas, moja droga. Bobby, spójrz, to nasza ulubiona część! To takie zabawne! Fajnie jest tak z tobą siedzieć w naszej superchacie. Patrz, to twoja ulubiona Wednesday! Gdzie jest moja Betty? Czy nikt nie widział mojej kotki Betty? Betty! Kici, kici, gdzie jesteś? Betty, kochanie, zamiałcz, jeśli mnie słyszysz. Uciekła ode mnie. Jestem złą panią. Jamie, pomóż mi znaleźć moją kochaną kotkę. Nie widziałem jej. Może Bobby? Powąchaj, stary. Masz jakiś trop? Biegniemy. Zaraz Bobby znajdzie Betty. Znalazłeś ją już? Co ona robi w śmietniku? To na pewno ona. Betty, twoja pani cię szuka. Wendy, oto twoja ulubiona kotka. Moja kochana, tak się cieszę, że cię widzę. Dziękuję, Bobby, jesteś najlepszym pieskiem na świecie. Myślę, że trzeba usunąć ten znak. No to co, sąsiedzie? Przyjaźń? Jasne, fajna jesteś. Od początku chciałem się z tobą przyjaźnić. To miłe. I nasze zwierzaczki też się zaprzyjaźniły. Są takie słodkie, mimo że są zupełnie inne.
Cieszę się, że tu jesteś. Witaj ponownie.
Wow, piniata. Chcę od razu zobaczyć, co jest w środku.
Co?
Co?
Gdzie to się podziało?
Nie spiesz się. Najpierw mam dla ciebie kilka wyzwań.
A co zrobimy z tymi burgerami?
Oczywiście, że je zjesz, ale musisz to zrobić szybko. Dalej, dalej, dalej.
Cóż, to nie jest najtrudniejsza rzecz do zrobienia. Jestem pewien, że sobie poradzę. Pierwszy burger jest już w moim żołądku. Jestem taki głodny. Lubię to wyzwanie. Lucy, lepiej się pospiesz, bo na pewno przegrasz. Nie znoszę warzyw. Dlaczego jest ich tak dużo w tym burgerze? Zjem tylko bułkę. Muszę zrobić plan, będę potrzebować ołówka i linijki. Dobrze przemyślane podejście, które doprowadzi mnie do zwycięstwa. Myślę, że jestem pierwsza. Świetnie mi idzie. Po prostu będę kontynuować w tym samym duchu. Lucy, co z tobą? Spójrz w lustro. O nie, zepsułam makijaż. To jest koszmar. Moja szminka jest rozmazana.
Cóż, mam już dość. Teraz jestem trochę śpiący. Moje oczy się zamykają.
Bella, wstawaj. Wygląda na to, że nie możesz jej obudzić, a gdy nikt nie patrzy, przekażę moje burgery Emi. Myślę, że to świetny plan. Prawie skończyłam. Wkrótce będę miała coś, co pomoże mi wygrać to wyzwanie. Idzie mi świetnie. To genialne.
Ostatni burger, ale nie mogę już nic więcej zjeść. Jest takie ciężkie. Nie mogę nawet podnieść tego do ust.
Teraz znowu wyglądam świetnie. Och, zupełnie zapomniałam o burgerach.
Jaka miękka poduszka. Tak wygodnie. Przełożyłam wszystkie moje burgery na talerz Emy, ale myślę, że tego jednego mogę zjeść sama.
To nie było łatwe, ale zrobiłem to.
Co ona kombinuje? Teraz mam blender, którego mogę użyć, aby zamienić wszystkie burgery w smoothie w kilka sekund. Do dzieła.
Blender działa. Świetnie.
Gotowe. Jedyne, co pozostało, to wypić to. Życz mi powodzenia.
To nie wygląda zbyt apetycznie.
Nie smakuje tak źle.
Wow, to dziwny sen, który mam. Zostało tylko trochę. Zrobiłem to. Udało się!
Skąd dochodzi ten dźwięk? Burgery? Gdzie jestem? Co się dzieje? To wszystko, czas minął. Zobaczmy, jak wam poszło. Widzę, że wszyscy poradzili sobie całkiem dobrze, z wyjątkiem ciebie, Bella.
Przepraszam, zasnąłem na chwilę. O nie, co to jest? To takie stare i mokre.
Gdzie ona poszła? Co jej zrobiłeś? To jest koszmar.
Cicho! Nie krzycz tak!
Gdzie jesteśmy tym razem? Czego od nas chcesz?
To jest ciastko, ale nie wiem, co z nim zrobić. Myślę, że igła coś oznacza.
Musisz wyrzeźbić te cukrowe figurki w środku. Czas ucieka.
Tylko minutkę. Ta igła jest naprawdę ostra. Ukłułem się w palec. Lepiej się jej pozbędę. Wow, jakie pyszne. Mogę to po prostu skubać. Trochę lubię to wyzwanie.
Dalej, dalej, to nie zadziała.
Mam pomysł. Wezmę pilnik do paznokci. Dobrze, że go ze sobą wzięłam. Nie rozumiem, jak to zrobić.
O nie, moja igła jest zgięta. Co za porażka. Więc co teraz robić? O, mam pomysł. Mogę użyć tej agrafki. Wydaje się wystarczająco ostra. Myślę, że działa. Nie powinienem się spieszyć, chociaż inni idą znacznie szybciej. Będziemy musieli znów wymyślić sprytny plan, ale jeszcze nie mam żadnych pomysłów. Wow, widzę postać w świetle. Muszę to wykorzystać. Spróbuję polizać cukier.
O nie! Nie, nie znowu. Moja figurka jest złamana. Cóż, nie chciałem. Przepraszam, nie, proszę, nie.
O mój Boże! Cóż, -1. Nie chcę być na jej miejscu.
Co?
Chyba będę musiał wyciąć swoją figurę trochę bardziej aktywnie. Moja igła potrzebuje trochę ciepła. Prawie skończyłem. Spójrz, trójkąt jest nienaruszony. Jestem z siebie dumny.
Jeszcze tylko trochę. Mam to. Udało się.
Ta gwiazda to symbol mojego zwycięstwa. Zrobiłem to, spójrz. Wyciąłem kwadrat.
Co za szczęście. W końcu mogę oddychać.
Cieszę się z twojego szczęścia.
Dobrze dla ciebie, w porządku. Wydaje się, że nie macie ochoty. Dobrze, czas kończyć. Następne wyzwanie czeka na was. Jesteście tacy nudni.
Cześć.
Witajcie ponownie.
Kręci mi się w głowie.
Będziesz musiała być trochę bardziej cierpliwa, Lili. W końcu masz przed sobą nowe wyzwanie. Widzisz to? To jest mój flet i pokażę ci sztuczkę. Jestem naprawdę dobrym zaklinaczem węży, prawda?
To wygląda śmiesznie.
Cóż, mam nadzieję, że ten następny trik cię zaskoczy.
Co robisz? Nic się nie dzieje.
Bądź cierpliwy! Nie ma wystarczająco powietrza. Muszę złapać oddech. To nie było łatwe, ale wydaje się, że zadziałało. O mój Boże.
Dlaczego nas związałeś?
To jest twoje nowe wyzwanie. Powodzenia. Pośpiesz się, czas już leci. O nie.
Nie ma mowy. Mamy tylko 2 minuty. Muszę się ruszać. Głupie liny są takie ciasne. To nie ma sensu, nie mogę ich zdjąć. Swędzi mnie nos.
Cóż, przynajmniej to mogę zrobić.
Co?
Hej, uwolniłem rękę i nawet tego nie zauważyli.
A co jeśli użyję mojej bransoletki? Warto spróbować. Myślę, że może przeciąć liny, a ma ostre kolce. No dalej, no dalej. O nie, spadam. Pomocy. Spójrz, Jess straciła równowagę.
Jakie piękne gwiazdy! Muszę się natychmiast opanować.
Nic nie działa, ale znowu swędzi mnie nos. Chcę kichnąć. O wow, zerwałam liny. Co za szczęście.
Wow, niemożliwe! Lili już jest wolna! Muszę się pospieszyć. Gratulujcie mi, udało się!
Brawo, Lili, dobra robota. O, dobra robota.
Dziękuję. Myślę, że to było zasłużone.
Czy możesz przestać na mnie kichać? Oto chusteczka.
Dziękuję. Dzięki. Naprawdę tego potrzebuję. Proszę bardzo, to o wiele lepiej. Dzięki. Proszę, oddaję.
Uch, powinnaś była to zatrzymać. Takie obrzydliwe. Jak radzą sobie inni?
Lili mnie pokonała. Jak mogłem do tego dopuścić? Musimy szybko coś wymyślić.
No cóż, teraz jestem jeszcze bardziej zaplątany w liny. To nie zadziała. Spróbuję jeszcze raz. Udało mi się rozwiązać ręce.
Połowa bitwy za nami. Teraz zobaczmy, co mam w kosmetyczce. Papryczka chili nie jest zła. Teraz musimy tylko wymyślić, jak ją wykorzystać. Wiem, będę musiała to zjeść. Trzymaj się, Emma. Damy radę. Płonę. To było naprawdę ostre, ale pomogło. Liny się spaliły. Jestem wolna. Hurra! Pomóż mi wstać. No to idziemy. Przepraszam, Jess, muszę biec. Piątka, Emma. Teraz jesteśmy w tej samej drużynie.
O, czas minął. A Jess nadal nie zdjęła lin. Jestem bezpieczny. Przepraszam, ale muszę to zrobić.
To nie fair. Nie powinienem przegrać.
Smutno jest stracić gracza, ale nic nie można na to poradzić. Takie są zasady. Kontynuujmy. Mam nadzieję, że spodoba ci się moje następne wyzwanie.
Lili, Emma, czas wyjść.
Gdzie jesteśmy tym razem?
Wkrótce się dowiesz.
Papier i markery? Myślę, że mogę zgadnąć, co zamierzamy zrobić.
Cieszę się, ale i tak wyjaśnię zasady. To jest pinata, którą widzieliście na samym początku. Musicie ją narysować w 3 minuty. Zegar już działa.
Okej, zaczynamy. Myślę, że to będzie łatwe. Lili, nawet nie licz na wygraną. Jestem świetnym artystą. Właściwie ja też nie jestem zły. Stworzę prawdziwe arcydzieło. Zobaczysz.
Mój rysunek jest już taki ekscytujący.
Lili, dlaczego wspinasz się na stół? Hej, przestań mi przeszkadzać. Co? Usiądź na krześle natychmiast.
O mój Boże!
Przewracasz wszystkie moje markery.
Cóż, mam dość znoszenia tego. Dam ci nauczkę. Do tego będę potrzebować tej pułapki na myszy.
Przepraszam, Lili, ale zmusiłaś mnie do tego.
Do boli! Co to jest? Wygląda na to, że zadziałało. Dokąd idziesz, Lili? Nie powinnaś uciekać. Możesz wrócić.
To bolało. Upadam.
Uf, och, jest tu tyle piniat. No cóż, pozbyłem się rywala. Teraz mogę wreszcie zająć się pracą. Na początek muszę zrobić pomiary. Rysunek powinien być jak najbliższy oryginałowi. Mogę powtórzyć kształt, śledząc go palcami. Lili zrobiła to dobrze, ale wiem, że mój będzie jeszcze lepszy. Użyję różnych kolorów. Wyjdzie jasne i piękne. Wezmę niebieski. Nieźle. Teraz wezmę te różowe. Idealne połączenie.
Ta piniata jest już w moich rękach.
Och, co to było? Och, czas minął. Wygląda na to, że zaspałem. Gdzie poszła Lili? Lili? Nie mam pojęcia, ale jestem gotowy. Och, moja głowa. Co się dzieje? Muszę dokończyć mój rysunek. O nie, wciąż mam dużo pracy do zrobienia.
Obawiam się, że teraz nic nie możesz z tym zrobić. Czas minął.
Ale dlaczego?
Wiem, że to porażka, Lili.
A co ze mną?
Och tak, brawo, Emma. Cóż, Lili, przykro mi, ale przegrałaś. Ups.
Nie, proszę, proszę, byłam na nogach!
W końcu poszła! Naprawdę działała mi na nerwy. Jestem gotowa na nagrodę.
Co?
Hej, co się dzieje? Gdzie jestem?
Cóż, musisz rozbić piniatę. Proszę, Emma.
Dzięki. Wow, jest takie duże. Jestem gotowy.
Ach, jest! Mam to! Weź to i to! No czy dobrze mi idzie?
Czy widzisz wszystkie cukierki? Wow, to jest takie fajne, taka zabawa. To najlepsza nagroda, jaką kiedykolwiek dostałem.
To było uderzenie! Brawo! Nie spodziewałem się tego po tobie, Emma. O, guma do żucia. Dzięki. Myślę, że wezmę ją dla siebie, ale muszę ją trochę powiększyć moją magiczną różdżką. Ups! Uważaj, Emma. Wow!
Wow! Chyba mi się udało! Tyle słodyczy! Skąd dochodzi ten dźwięk? Ogromna guma do żucia? Super! Złapię ją! Ojej, jest ciężka!
Wow. Cóż, to było trochę niezręczne. Dobrze, że nie wie, że to ja zrobiłem.
Niesamowite! To jakbym wpadł w cudowny sen i nie mogę się obudzić. Dzięki za wszystko!
Cieszę się, że ci się podobało. Do zobaczenia wkrótce.